Dzisiaj Wam pokażę, jak rozebrać oplowskie kluczyki, jak wymienić baterię i co się, co mniej więcej można zrobić, jeżeli pilot raz działa, raz nie działa. Ok. Tutaj z tyłu kluczyka mamy taką wypustkę, potrzebujemy na wymiar taki śrubokręt płaski. Wsadzamy, przekręcamy, kluczyk się otwiera. Zdejmujemy dwie połówki, rozpoławiamy, otwieramy po prostu. To możemy delikatnie wysunąć. Tutaj już wcześniej naprawiałem, bo w, zrobiła się dziura, nadla, nalałem trochę kleju. Z tej strony podkleiłem, tutaj taśmą, tutaj takim plastikiem. Jest w porządku. O, pod spód śrubokręt i powinno się wysunąć. Wysunąć baterię i wkładamy nową baterię. W przypadku problemu, jeżeli raz działa, raz nie działa, możliwe, że albo od plusa, albo od minusa jest blaszka i obok tej blaszki jeszcze jest taki bolczyk. Ten bolczyk jest tutaj zalutowany. Można poprawić, poprawić dotykając tutaj ten punkt lutownicą i ten punkt, bo tutaj jest drugi biegun podłączony. Patrzę przez kamerę i mi trochę ciężko. Tam bardziej w środku pilota i też jest taka blaszka, która jest przylutowana, stabilizująca do płytki. I ten bolczyk. No i ten bolczyk jest tutaj, możliwe, że one się poluzowały, czyli ten punkt trzeba poprawić, to troszkę delikatnie nagrzać, niech on się roztopi i ten punkt. I powinno być w porządku. No i składamy pilot przyciskami, diodą. Patrzymy, gdzie dioda ta różowa, tutaj do tego prześwitu. Tutaj w kluczyku jeszcze jest ta płyt, ten magnesik taki chyba do immobilizera. Też trzeba na niego uważać, żeby nigdzie nie zgubić, żeby on się nie odkleił. I składamy. Programowanie kluczyka po wymianie baterii odbywa się, że musimy wsadzić do stacyjki, przekręcić kluczykiem tak, żeby, no, żeby samochód się zaświecił. Liczniki, radio i wciskamy jeden z przycisków zamykania, zamykanie albo otwieranie. I kluczyk powinien się zaprogramować. To by było na tyle. Dzięki.